Hej, witajcie wszyscy moi widzowie, witam was w Liyue, co gdzieś jest świętowany yy, Nowy Rok, w sumie chiński Nowy Rok, ale no zawsze święto jest, wiadomo, duży event jest, więc no warto, warto powiedzieć, co jest nowego. No nie tylko o tym evencie, ale też w skrócie będzie, ale oczywiście główny, główny temat, czyli omówienie postaci miesiąca, a raczej postaci z obecnych losowań. Dobra, sorry za to zamieszanie, ale <laughs> no niestety tak wyszło. Zacznijmy od tego, od Primogemów, więc no za te nowe wydarzenia dostajemy gdzie po trzysta, trzysta sześćdziesiąt dziewięć, tysiąc dwieście, tysiąc sześćset Primogemów. Dodatkowo jeszcze jakąś skrzynkę dostajemy, gdzie dostajecie jakąś dodatkową nagrodę. Ale tak za darmo można powiedzieć, że mamy tysiąc sześćset, ale mamy taką gwarancję, że mamy tysiąc sześćset Primogemów do zdobycia.
Rattan furniture is made from string
Dobra, dodatkowo są różne eventy, jakieś tam wydarzenia, no i tutaj mamy główny event, czyli chiński Nowy Rok, więc jeżeli chodzi o to, no to oczywiście jest kilka rzeczy. Po pierwsze tutaj z-, można latarnię wysyłać, nie tylko tutaj dostajecie od jakichś tam gości, ale można znajomym sobie wysłać, to już dwóm wysłałem, więc jak, jak jesteście, to możecie odebrać. Dodatkowo tutaj jest do zgarnięcia postać, więc no jeżeli chodzi o te postacie, no to powiem tak. Jedyny wybór to Lan Yan, najlepsza według mnie postać z tych wszystkich. Mocna tarcza, fajn, fajna walce, naprawdę bardzo, bardzo mocna postać, polecam wam ją bardzo. Jeżeli natomiast nie chcecie żadnego shielda, chcecie coś innego, no to tak, jeżeli chcecie D P S-a, weźcie Gaminga, jeżeli chcecie supporta Xiangling, jeżeli chcecie postać leczącą Yao Yao. Reszta raczej jest trochę bez sensu, chyba że nie wiem, macie już, y, na maksa, albo nie wiem, chcecie jakąś inną postać, na przykład, nie wiem, nie chcecie Xiangling, macie jakąś tam pyro support dobrą, no to możecie Xingqiu wziąć, możecie wziąć Yunjin ewentualnie, ale to, to są już postacie, które raczej bym nie brał. Ewentualnie, nie wiem, jak nie leży wam Gaming, no to możecie Yanfei spróbować, y, też, też fajna pyro, y, postać D P S-owa, ale no mówię, i tak jakbym miał wybrać je-, jedną postać z tych, no to mówię Lan Yan, o. No i tą trójkę, co mówiłem wcześniej. Tą, tą pozostałą trójkę, co powiedziałem, no to ewentualnie, jeżeli, jeżeli chcecie coś innego, to możecie wybrać, ale mówię, te cztery postacie, które pierwsze wymieniłem, Lan Yan, Gaming, Xiangling, Yao Yao, to są takie cztery postacie, które bym wziął, y, na pewno. A szczególnie Lan Yan bym wziął, no moim zdaniem najlepsze z tych wszystkich tutaj. Dodatkowo jeszcze tutaj można zgarnąć kostium do Yao Yao, więc no w sumie dodatkowa zaleta tej postaci teraz w sumie. Można zobaczyć, jak ten kostium wygląda. No i powiem, no nawet mi się podoba ten strój, nawet, nawet nieźle wygląda. <clears throat> Wiadomo, nie jest to, jeżeli chodzi o ten kostium ulubiony, wydaje mi się, że ta Xiangling w kostiumie lepiej wygląda niż ta, ale no to każdy ma swoje zdanie, każdy może powiedzieć, co o tym sądzi. Dodatkowo jest sklep, za który można kupować te rzeczy różne, y, te wszystkie ten, y, To jest sklep, za który można kupić dodatkowe primogemy.
that are smooth, thin, and
Tutaj, no to i tak nie wiem, czy wszystko zdobędziecie, jak, jak ktoś nie ma tego, bo to dużo monet trzeba zdobywać. Ewentualnie, nie wiem, ktoś, ktoś może nie zrobić, ale jak już mówię o eventach, no to idziemy do eventów, no to chodzi oczywiście o te monety, no to za te monety można kupować te rzeczy, za tysiąc macie postać, za tysiąc macie kostium. Dodatkowo macie ten sklep za te monety. Jest jedna rzecz za sześćset i chyba pięć za trzysta, więc no trochę z tego kupowania, a niestety liczba monet jest dość ograniczona. No i teraz przechodzimy. No to pierwszy event, a raczej pierwsze, powiedzmy takie, taka minigierka, no to jest po prostu takie zwykłe bieganie, biegacie taką postacią, macie różne postacie i, i tam sobie zbieracie jakieś tam punkty. Jak z, wystarczy ukończyć poziom i macie trzydzieści primogemów i sto dwadzieścia monetek. Jeżeli natomiast zdobędziecie cztery i pół tysiąca punktów, co jest moim zdaniem dość proste, no to jeszcze dostaniecie sto monet, więc tutaj macie w sumie dwieście dwadzieścia monet. No i w sumie zakończenie tego wszystkiego macie nawet nową postać albo kostium do Yao Yao. Dodatkowo za te pięć poziomów dostajecie dodatkowo sto pięćdziesiąt primogemów. Spoko, spoko. No fajny, prosty event. Wydaje mi się, że większość z was sobie da radę. Z tym, co może być problem dla niektórych, no to są kolejn-, kolejna minigierka, czyli po prostu zwykłe walki. No niektóre poszło łatwiej, tu poszło już szczególnie ten trzeci poziom dość łatwo. Ten poziom pierwszy, piąty, no to powiedzmy jeszcze jako tako, ale te poziomy, gdzie są bossy, no to już jest bardzo ciężko zrobić, moim zdaniem bardzo to jest trudno. No też piątka, no to poszła słabo ze względu na to, że jest ta nowa postać, której jeszcze nie ogarnąłem, dopiero pierwszy raz tą grałem. Ale w tym trialu na pewno się bardziej nauczę, jak z niej korzystać. No mówię, zakończenie zdobycie tych dwunastu tysięcy punktów dostajecie łącznie pięćdziesiąt primogemów, więc no jak ukończycie to wszystko, no to niby można zdobyć za to dwieście pięćdziesiąt, ale zakładając, że nie wiem, zrobicie te trzy tysiące, chociaż nie zawsze, bo mi się nie udało, no to nie wiem, uwzględnijmy, że powiedzmy, nie wiem, te sto pięćdziesiąt powiedzmy za te zwykłe walki, no to może powinniście raczej sobie dać radę, ale no nie gwarantuję tego, więc no nie wiem. Powiedzmy, że jak nie macie dobrych postaci, no to taki dziewięćdziesiąt maksymalnie, powiedzmy na poziomie jakim jesteście, no na jakim ja jestem, no to sto pięćdziesiąt wydaje mi się, to jest takie maksimum, które osiągniecie. Dobra, no to tak z moim poziomem, no to patrzcie, widzicie, możecie tak osiemdziesiąt plus siedemdziesiąt, czyli czterysta pięćdziesiąt, a normalnie no to jak jesteście słabi, no to dwieście czterdzieści monet, no to mówię, no nie jestem fanem takich y, minigierek, gdzie trzeba walczyć, chyba że to jest naprawdę jakaś tam fajna, tak jak ostatnio było z tym eventem, z tym y, Dragon Spine'em, no to to akurat fajnie szło, to akurat fajnie szło, tu nie wiem, to jest o wie-, o wiele ciężej mi tu się walczy, szczerze mówiąc. No i ostatnia minigierka, to, to jest fajna minigierka, bo tutaj chodzisz taką, takim ludkiem i niszczysz żaby z latarniami. Można też ulepszyć postacie, tą swoją postać, zwiększacie atak, zwiększyć na przykład więcej atak, celów atakujecie, więcej życia, magnes. Dodatkowo jakieś umiejętności możecie dostać po zrobieniu tym poziomów. No i tu można dostać sto dwadzieścia primogemów. No może nie dużo, ale wydaje mi się, da się tutaj co, coś nazbierać. Dodatkowo sporo monet da się zdobyć. Widzicie, macie sto dwadzieścia. sto dwadzieścia razy trzy, jeszcze razy trzy, czyli sto dwadzieścia razy dziewięć, czyli no tysiąc osiemdziesiąt, więc tu też macie dodatkowo kostium do zdobycia albo postać, więc, ale jeszcze taka jedna rzecz, no tutaj mówię, że można postać zdobyć, ale tutaj tylko jedną postać można zdobyć z tego, no nie mówiłem tego, ale no mówię. Chociaż no mogę, możecie, mogliście wcześniej się domyślić po tym, że jakbym miał wybrać jedną postać, bo i tak jedną postać da się tylko wylosować. To macie tutaj dodatkowo tysiąc osiemdziesiąt medali. No i to macie jeszcze jakieś tam z wysyłaniem, no to tu możecie, nie wiem, albo wysłać, możecie tutaj wysłać komuś znajomym, czy na przykład wystawić, zebrać się od kogoś, no i co tu wchodzi? No dziesięć zdobyć, pięć na przykład wystawić, można jakiekolwiek. No i tu dostajecie dodatkowe medale, tutaj jeszcze sześćdziesiąt primogemów za darmo. I tutaj jeszcze dodatkowe sześćdziesiąt, czyli sto dwadzieścia jeszcze z tym. To też spoko, jak chcecie, jak lubicie, nie wiem, grać z innymi, no to możecie wysłać znajomym, tak jak ja, możecie na przykład wysłać ogólnie, może ktoś odczyta i was y, zalajkuje. Tylko jakieś tam wazy, za które dostajecie dodatkowe monety po czterdzieści za zniszczenie jednej takiej y, wazy z takim drzewkiem, więc no też może trochę pofarmić tego. Nie wiem, czy jest tego dużo, ale no zawsze dodatkowe te monetki się dostaje, żeby kupić coś w tym sklepie. Więc to jest cały ten event. Dużo jest tego, dużo wiem, że można było tutaj więcej tutaj tego mówić. Dodatkowo są te zadania. No niestety te zadania macie tylko sześć primogemów, więc no nie dużo, ale prędzej czy później na pewno je zdobędziecie. No widzicie, dużo tego jest, dużo jest w tym evencie, mogłem tu opowiadać długo o tym, ale no, no niestety, jako że mi się spieszy i nie chcę, żeby ten film trwał dwie godziny, tak no powiedziałem to w skrócie. Może też niedokładnie, ale no wydaje mi się, że te kilkaset primogemów jeszcze macie za to za darmo. Powiedzmy tak, zaokrąglenie macie dwa tysiące. To jest dla dobrych graczy, więc to pomijam. Tutaj macie to wydarzenie, co jest wcześniej, czyli, czyli to powtarzalne, czyli robicie poziomy i te codzienne wydarzenia, sto dwadzieścia resinów używacie i wam się to poprawia. Jak zrobicie pięć razy w tygodniu, to wtedy dostajecie, jak zrobicie tak osiem razy, to wtedy dostajecie ulepszenie konstelacji do postaci. Można sobie na spokojnie wybrać postać. Ja teraz wziąłem Shenhe i Yoimiya mam zrobioną, więc nie mogę, więc wybrałem sobie Shenhe. No na razie nie robię, bo no szkoda mi na razie marnować, nie mam w ogóle na co tego używać. Ale mówię, jak będzie Lauma, to będę na pewno chciał zrobić tą postać, więc na pewno będzie mi zależało na, bardziej, na zrobieniu tego o wiele bardziej. Tutaj oczywiście jeszcze rzecz związana z, z Nod-Krai. Jeszcze nie byłem w tym miejscu, ale jeżeli z-, zrobicie osiemdziesiąt procent tego miejsca, to, to dostajecie czterysta primogemów. Oczywiście jeszcze trzeba zrobić zadanie, które, które się odblokowuje pewnie po odwiedzeniu tego miejsca czy coś.
Oczywiście za triale macie jeszcze dodatkowe czterdzieści primogemów. No więc to też spoko. Tu jeszcze licząc to, no to dwa tysiące czterysta, powiedzmy zaokrąglenie dwa tysiące pięćset, bo jest dużo tego. O i dodatkowa rzecz, dostajecie kostium do Neuvillette, jeżeli ukończycie tutaj zadanie, dostajecie dodatkowe jeszcze trzydzieści primogemów. I tu jakieś tam ważne, jakieś tam karty, tu, o i to za jeszcze zadanie, jeżeli ktoś nie zrobił, no to dodatkowe pięćset sześćdziesiąt. No to ponad trzy tysiące już primogemów będzie, ale wydaje mi się, że raczej już większość osób to zrobiło, ale no powiedzmy jak ktoś nie zrobił, no to trzy tysiące powiedzmy ma tam gwarantowane. No i wychodzi takim najgorszym optym-, najgorszym scenariuszem wychodzi, nie wiem, około dwa tysiące primogemów, czyli trzynaście losowań, więc całkiem, więc i tak całkiem nieźle jak na te normalne rzeczy. Ale powiedzmy, jak wam się uda to wszystko zrobić, no to wydaje mi się, że nawet do tych dwudziestu tych losowań uda wam się na spokojnie dociągnąć. Więc no... No jest jakiś tam potencjał na wylosowanie jakiejś tam dobrej postaci, wylosowanie postaci, które są dostępne z losowania obecnie. Ewentualnie może, można poczekać na kolejne, ale ja omówię w tym momencie postacie, które dostępne są teraz. Zastanówcie się, czy warto te postacie zdobyć. Oczywiście dzisiaj omówię tylko jedną postać, tą nową, ale jutro pojawi się kolejna część, w której omówię pozostałe postacie. Także mamy tutaj nasze postacie. Mamy dwie postacie oczywiście pięciogwiazdkowe, trzy postacie czterogwiazdkowe. No i zacznijmy oczywiście od pierwszej postaci, czyli Zibai. Zibai jest to postać pięciogwiazdkowa typu Geo. No jest to postać nowa, pojaw-, pojawia się po raz pierwszy dopiero w tym evencie. To są tutaj postaci. No na razie jeszcze nic nie sądzę o tej postaci, dopiero jeszcze poznaję tą postać w tej fabule. Ciężko jest mi powiedzieć, czy mi się podoba, czy nie podoba. No jedynie mogę powiedzieć, że no styl nie pasuje mi do tej, nie wiem, jakoś nie pasuje mi ta postać stylowo dla mnie. Dla mnie jakoś, nie wiem, trochę, trochę nie najlepiej wygląda. No ale może nie wiem, jak zrobię to, no to może bardziej mi się spodobać, ale, ale powiedzmy takie pierwsze, tak na pierwszy rzut oka, takie, takie pierwsze wrażenie no nie jest zbyt fajne moim zdaniem. Pewnie wiele osób się ze mną nie zgodzi, powie, że bardzo fajna jest ta postać, ale nie wiem, ja jakoś do tej postaci przekonany nie jestem, jeżeli chodzi o, o design. Ale czy w walce będzie dobra, no to pokażę wam w testach. No i mamy tutaj omówienie. Zibai jest Geo Damage Dealer, czyli mamy do czynienia z D P S-em, Lunar Crystallize, no to mamy jeszcze y, typ Lunar. Tam ataki jak wyglądają. To mamy tą umiejętność szybką. Widzicie, nam się coś ładuje takiego. Ja tak widzicie, tam się to ładuje, ta umiejętność po atakowaniu. Jak się naładuje, to można użyć tej umiejętności szybkiej. Dodatkowo macie umiejętność specjalną, która wygląda tak.
No i to macie tą postać. No mówię, nie wiem, jakoś design, jakoś nie, nie, nie podoba mi się ten design, szczerze, postaci, no. Uważam, że te wcześniejsze postacie, które dodawali, no to w sumie te z Liyue, no to postacie są dość takie specyficzne, więc no tak ciężko powiedzieć, czy to jest... O, i tutaj widzicie to używanie ataków. Ładujemy i znowu atakujemy tak. I umiejętność specjalna wygląda tak, bum. No i to jest test, no tutaj na testach, no to to jest pokaz, jak wyglądają te umiejętności, no to w sumie już mniej więcej wiem, jak to wygląda. Więc mamy jeszcze raz tą postać i dodatkowo postać jest wspierająca. Mamy dwie postacie wodne, jedną geo. No, czyli będzie po prostu Lunar Crystallize, no to zaczynamy. Tutaj tej postaci jeszcze nie wiem, więc na razie nie będę używał, ale tej mogę użyć na razie. I zaczynamy, i zaczynamy atak. No. Hop. Na razie widzę, atakuje dość ładnie. Dobra, użyjemy teraz tej.
New moon rises.
Używamy teraz tej postaci.
Divine light, shield them!
I umiejętność specjalna wygląda tak. No, całkiem nieźle, on się przekonuje do tej postaci. Może nie da, może nie jest taka, że najlepsza postać w grze, że na pewno bym chciał ją zdobyć, ale no. Wydaje mi się całkiem niezła, całkiem, całkiem fajna jest ta postać. Więc no, Zibai. No mówię, jak na Geo D P S-a całkiem spoko, całkiem niezła postać. Może bym powiedział, że porównywalna do, do postaci z Fontaine, czyli do Navi, ale no też, też nie powiedziałem, że, że jakoś tam zdecydowanie lepsza. Powiedziałem, że obie postacie są porównywalne. Może Navia troszeczkę lepsza mi się wydaje. Jednak Zibai wydaje mi się trochę trudniejsza, jeżeli chodzi o obsługę. Navia jednak nie wiem, o wiele prościej, prościej grasz, bo wystarczy klikać umiejętność i ten, a tutaj masz jakieś ładowanie, więc no... Jednak wydaje mi się, że jakbym miał wybierać między Zibai a Navią, no to Navia wydaje mi się zdecydowanie lepsza. No może nie zdecydowanie, tak trochę lepsza mi się wydaje, bo jednak jest prostsza. Ale i tak wydaje mi się, że mogę tej postaci dać takie dziewięć na dziesięć, może osiem plus na dziesięć, no coś między osiem plus a dziewięć na dziesięć, takie. Takie postać dobra, ale nie powiedziałem, że to była, że to będzie totalna meta, która y, zniszczy grę, która będzie w ogóle z-, zmieniała wszystko. Spoko, zawsze jest to postać, którą można rozważyć, zawsze jest to postać, którą, którą można się zastanowić, czy wybrać.
Ale też jest druga postać, którą warto mówić. Być może Neuvillette będzie lepszy, ale... Ale mówię, na razie Zibai wygląda całkiem spoko. Może nie jest to najmocniejsza postać w grze, ale wydaje mi się, jak potrzebujecie jakiegoś tam postać geo taką D P S-ową, no to można rozważyć tą postać. No i w sumie to było na tyle, jeżeli chodzi o temat tego materiału. Jutro pojawi się omówienie pozostałych postaci, a ja was żegnam. Do zobaczenia.